Czołem. Intro i outro, wstęp i podsumowanie. E, dwa dni temu w niedzielę udało nam się wyskoczyć po raz kolejny w góry. Tym razem na naszej górskiej mapie wpadły nam Grabowa i Kotarz i też Stary Groń, ale na tym już byliśmy wcześniej. Podjechaliśmy do Brennej, Brenna Hołcyna, stamtąd niebieskim szlakiem na Kotarz, Grabowa, a Stary Groń i zejście do samochodu. Fajna pętla, siedemnaście kilometrów. Dzieciaki dały radę, psiaki dały radę, my również. Cudne widoki, piękna sceneria. Sporo, a w zasadzie masa ludzi. Mnie wydawało się, że to będą szczyty mało znane, mało oblegane, ale nie wziąłem pod uwagę, że zaraz za, <laughs> zaraz obok Grabowej i Kotarza jest Przełęcz Salmopolska, więc dla każdego jest łatwo, dla każdego łatwo jest dotrzeć na, na te szczyty. Dobra, nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Do następnego razu, cześć! No, dzisiaj ruszamy na Kotarz i na Grabową w szerszym składzie, bo i są pieski, i znajomi, i dziewczyny, więc a, czekamy tylko na znajomych i ruszamy pod górę niebieskim szlakiem, potem na Grabową i schodzimy czerwonym do Brennej, do Hołcyny. No także ruszamy zaraz. Po dwóch kilometrach ścieżka się pnie do góry. Idziemy sobie przez ładny lasek. Zostało nam jeszcze jakieś dwa kilometry. Pogoda dopisuje, psy się bawią. Humory też są wyborne. Jest pięknie. Dobrze, humory dopisują wszystkim, aczkolwiek moja córka ma chwilę kryzysu. Szczególnie z powodu fajnego podejścia.
Idziemy na razie lasem. Widoczków mniej, ale za to jest łagodnie, jest przyjemnie. Nie jest ciężko. Cały czas niebieskim szlakiem na Kotarz. Piękne lasy wkoło.
Tam naciskasz, kiedy ma nagrywać, tak?
No.
Na kropce.
Cudowne miejsce. Gdzieś jesteśmy pod Kotarzem. Nie chcę sobie sprawdzić, co tam na tej tabliczce pisze, ale dzisiaj jest naprawdę pięknie. Nie jest tylko łapać te witaminki słoneczne. Cudnie. Hala Jaworowa. Tu jest pięknie. Naprawdę pięknie.
Look inside yourself. Can you see beyond your mind? Can you shed a light on the treasure that you are? Can Be at ease for a moment. Can you feel that peace and your zone in? Everything that you are, you already got all you need.
No to Kotarz. Idziemy sprawdzić, czy jest piwo. Co? Zamknięte? Piknik bar, ale chyba zamknięty. Zamknięty. Ale widoki. Na szlaku z Kotarza do Grabowej. Powolutku, w fajnym tempie, sporo ludzi, ale teraz czas na napój bogów.
Na rowerach?
Właśnie nad tym się zastanawiałam, bo...
Chatka na Grabowej, czy pod Grabową nawet. Multum ludzi, długo trzeba czekać na posiłki, no ale nie ma się co dziwić. Piękny dzień. Pieczątki podbite, dziewczyny jedzą, znajomi też kończą, kończą posiłek i zaraz uderzamy. A chyba już na parking, chociaż może, chociaż może Stary Groń jeszcze się uda dzisiaj zaliczyć. A w tle cudowne widoki. Podziwiajcie.
Pojedzeni, opici. Idziemy na Stary Groń. Na wieżę widokową. I jeszcze zobaczyć jakieś super widoczki. No, tu to można przenocować. Tu to można przenocować.
No jeszcze, jeszcze. Wy już wypij to już wszystko. No, dobrze. Elegancko. To mi się podoba. Gdzieś ty był? No idź tam, idź na.
No to wracamy ze Starego Gronia na rozwidlenie szlaków i ciśniemy już do samochodu, bo dzieciaki już ledwo włóczą nogami. Pieseły też. I będzie chyba łącznie dzisiaj około siedemnastu kilometrów. Dobra trasa. No. Piękne widoki.